Zaczynamy wysiewanie. Tutaj mamy pierwsze, no już mam jedną wysianą marchewkę, pietruszkę, ale teraz już więcej. Także tutaj to są z wczesnych marchewek. Marchewka Oxheart, bardzo śmieszna. <laughs> Chciałam ją spróbować. Buraczki, sałata, trochę jeszcze koperku, rzodkiewki podłużne i takie pikantne zioła, rukola i musztardowiec jest, to taki spicy mix jest. No i tutaj jeszcze ta pietruszka cukrowa też na te pierwsze zbiory, bo ona jest, nie ma dużych korzeni, także fajna na takie wiosenne, letnie. No i halabanga to taka też już na zbiory i do przechowywania również. I jeszcze jedna rzodkiewka taka czerwona. No i wysiewamy. Zobaczymy, jest już trochę przygotowana ziemia. Ja już mam pierwsze marchewki i pietruszki już są pierwsze wysiane. Między innymi jeszcze Wam pokażę, bo mam taką też odporna na zimno. Eskimo się nazywa. I ona faktycznie, czytałam, że jest odporna na te takie zmiany pogody. I jest, więc ją już wysiałam, jeden rządek taki dłuższy. Na pewno ją dosieję i zobaczymy. Także, a Wy napiszcie w komentarzach, czy Wy już też wysiewacie swoje pierwsze warzywa. Do zobaczenia.